Witam serdecznie na kanale Złotodziób. Wracamy po dłuższej przerwie, ale moi drodzy, jak my wracamy? No powiem wam szczerze, że dzisiaj paczka, na którą bardzo długo czekałem, dlatego że w środku są monety, które kiedy zaczynałem kolekcjonować, interesować się monetami, powiedziałem, że będę chciał je zdobyć i będę chciał je kiedyś posiadać. I nareszcie zamówiłem je. Takie powroty chyba są najlepsze, jeżeli miałbym kiedyś wracać po takiej przerwie, to właśnie z takimi paczuszkami. Moi drodzy, 3 uncjowe Libertady. Za chwilę pokażemy bliżej. No i są 3 piękne aniołki. To jest naprawdę jedna z takich monet, którą kiedy zaczynałem w ogóle interesowanie się monetami srebrnymi i kiedy interesowałem się w ogóle silver stackingiem, obiecałem sobie, że na pewno znajdzie się w moim stacku. Podobnie zresztą jak jej odpowiedniki 2- i 5-uncjowe, na które także poluję. No i w końcu nadszedł ten dzień. Naprawdę według mnie przepiękna moneta i zgodzę się z wami. Oczywiście nie świeci się tak jak większość teraz monet nowych, które zamawiamy. Nie jest ani w stemplu lustrzanym, ani nie jest tak pięknie zachowana, bo to jest to też zakup od osoby prywatnej. Ale naprawdę, naprawdę mi się podoba. No, sama kompozycja monety, do której za chwilę przejdziemy, sam jej pomysł. No jestem naprawdę zadowolony z tego zakupu. Jeszcze tak w ramach tutaj szczegółowych informacji, zakupiłem to jakieś 2 tygodnie temu na rynku wtórnym za około 110 zł za sztukę. Ale myślę, że było warto. Sam fakt, że naprawdę monety przyszły w bardzo fajnych, to są te nowsze kapsle, o których już także toczyła się dyskusja. Czarna otoczka tutaj właśnie ma zabezpieczać jeszcze dodatkowo przed dostawaniem się powietrza od rantu, tutaj gdzie jest zamykany kapsel, żeby jeszcze piękniej tą monetę zachować. To sam fakt tego, że właśnie przyszło to w takich kapslach, widać, że osoba, od której kupowałem, także zna się na rzeczy, także było to dla niej fajne, wartościowe monety. No i cieszę się, że trafiły akurat do mnie.
Ok, przechodząc do samego awersu monety. Jeszcze może zanim o awersie, to o samej monecie. Jest to, moi drodzy, najdłużej i w największym nakładzie emitowana moneta bulionowa na całym świecie. Ona jest początek od 1982 roku bodajże, kiedy wyszły pierwsze meksykańskie Libertady i od tamtej pory nieprzerwanie cały czas wydawana. No i ciesząca się dużym, myślę, zainteresowaniem na wszystkich rynkach świata. Sam fakt, że jest w największym nakładzie wydawana, a nie jest tak popularnie dostępna, czy to na rynku polskim, czy na rynku europejskim, świadczy o tym, że zainteresowanie naprawdę jest duże. Tak, na awersie, na pierwszym planie widzimy pięknego anioła, meksykańskiego anioła niepodległości. Jest to posąg, ogólnie nawiązanie do posągu, który został wzniesiony w Meksyku bodajże w 1910 roku na 100. rocznicę rozpoczęcia walk Meksyku o niepodległość. Przepiękna kolumna, polecam także, jeżeli macie ochotę wygooglować, ją obejrzeć. <clears throat> Piękny złoty posąg, prawie 40-metrowy, ale sam anioł jest nawiązaniem do greckiej bogini Nike, która była boginią wolności. No i tutaj widzimy w prawej dłoni, tak chyba będzie lepiej widać, no tutaj widzimy w prawej dłoni trzymający wieniec laurowy. W sumie nam kojarzy się to tylko, pewnie wielu z nas kojarzy się to tylko z przyprawą, jaką jest liść laurowy, ale jest to szlachetna roślina i wieniec z niej symbolizuje właśnie zwycięstwo, jest to symbol zwycięstwa. W lewej dłoni tutaj trzyma rozszarpane kawałki, strzępki łańcucha, które mają symbolizować właśnie tą wolność, to wyswobodzenie się Meksyku. No i jest to wszystko na tle dwóch znanych bliźniaczych szczytów meksykańskich, wulkanicznych. No naprawdę bardzo fajna moneta. Troszkę podobna do polskiej starej monety Nike, bo to jest ta sama bogini, ale moi drodzy, najlepsze, według mnie najlepsze jest dopiero przed nami, bo to jest rewers. W końcu moneta, za którą naprawdę cenię To jest ten pomysł na rewers. No to jest coś pięknego, moi drodzy. W końcu nie mamy na rewersie królowej Elżbiety. Oczywiście można powiedzieć, że amerykański orzeł także nie ma królowej Elżbiety, no ale na pewno nie można stwierdzić, że rewers meksykańskiego Libertadu jest nudny. No tyle się na nim dzieje, zobaczcie, na środku, w centralnej części jest obecny herb Meksyku, który jest obecnie używany. No i dookoła 10 historycznych herbów, projektów, które były. Myślę, że każdy z Was, jeżeli trzymałby w ręku tą monetę, mógłby spokojnie oglądać ją przez długi, długi czas i dostrzegałby różne detale. W połączeniu jeszcze oczywiście, jeżeli zechciałby poczytać, dlaczego taki herb, a nie inny został wybrany i pewnie każdy z tych herbów, który został odrzucony, także coś symbolizuje. My tutaj, skupiając się tylko na tym obecnym herbie Meksyku, możemy zobaczyć, że naprawdę no, nie jest to moneta nudna. W herbie widzimy orła, który siedzi na kaktusie i w dziobie trzyma, pożera grzechotnika. Myślę, że to jest dosadne przedstawienie tej siły Meksyku, tego, że odkąd uzyskali niepodległość, tak łatwo tej niepodległości nie oddadzą. Naprawdę robi wrażenie super. Bardzo się cieszę, że w końcu ten Libertad do mnie doszedł, że w końcu jest w mojej kolekcji. Oczywiście moneta bita w odwrotce. Jest to tak samo jak amerykański orzeł, tak samo meksykański Libertad jest bity w odwrotce, czyli awers w stosunku do rewersu przemieszczony jest o 180 stopni. No ale chętnie poznam Wasze opinie, co uważacie na ten temat. Ja myślę, że to jest świetne, dlatego że w końcu nie mamy tej nudnej Elżbiety na rewersie, tylko nareszcie coś się dzieje. Mam nadzieję, że równie szybko do mojej kolekcji trafią 2- i 5-uncjowe egzemplarze. Bardzo się cieszę, moi drodzy, że w końcu monety dotarły, ale cieszę się też, że w końcu nagrałem jakiś film po takiej długiej przerwie. Myślę, że teraz jeszcze z tydzień, być może półtorej będzie. Nie będę mógł tyle czasu poświęcić na to, co chciałbym robić dalej z kanałem, ale w lipcu startujemy ostro. Czekajcie na kolejne filmy. Wszystkiego srebrnego, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.